Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Jest poranna pora i właśnie wybieramy się z żoną do Krakowa. Jesteśmy już po wycieczce w muzeum w Auschwitz. Polecam dla ludzi o mocnych nerwach, bo naprawdę to, co tam się wydarzyło, to ludzkie pojęcie przychodzi. Jechaliśmy właśnie do hotelu, tutaj się zabuchować. I czekam, bo moja żona poszła po chip i właśnie już idzie, żeby nam otworzyć bramę. O właśnie, wrota otworzyły się, ale tu fajna ścianka jakaś jest. Jest jakaś ścianka zabytkowa chyba, coś tutaj było wcześniej, tutaj widzicie takie bloki zabytkowe. Jesteśmy na Wościach. Chodzimy. No fajnie ty. Kurde, coś wymyśliła, ja pierniczę. Kurwa, jeszcze do sąsiada wpadniemy. No fajnie w tym Krakowie. Taki widok mamy z tarasów. Dobra. Taki relaks mógłbym mieć codziennie po pracy. No ale niestety. Raz na jakiś czas. Nie zaszkodzi sobie dogodzić. Sufit jak w Rolls Royce.
Kraków Główny. Będziemy teraz szukać kuchni syryjskiej, ale podejrzewam, że nie, na pewno nie znajdziemy, bo jest daleko stąd, a nie chce mi się teraz z buta iść, bo auto zostało w, w tym hotelu. A my idziemy się teraz tak przejść. Powiem wam, że ten odcinek będzie taki luźny. Tam moja żona idzie, robi jakieś kurde relacje. Fajnie to oświetlone jest wszystko, coś to taki półmrok. Siedzimy przy porannej kawie i zastanawiamy się nad naszym planem dnia, co będziemy dzisiaj robić. Mieliśmy jechać do kopalni soli, ale chyba zabraknie nam czasu i idziemy zobaczyć tego smoka wawelskiego i jedziemy do zamku w Mosznej. Dzisiaj pogoda będzie.
Dzisiaj ma być najcieplej.
Także chyba krótkie spodenki sobie ubiorę.
dwadzieścia trzy stopnie ma być. Już jest ciepło.
I tam wieżowiec widać. O smoku wawelskim krąży legenda, że zamieszkiwał tutaj jamę pod wzgórzem wawelskim, tam z tyłu, i terroryzował mieszkańców rodu Kraka, którzy musieli mu składać liczne ofiary w postaci bydła, ale smok i tak zjadał tylko i wyłącznie dziewice. Kurczę byk, francuski piesek z niego był. Francuski smoczek. Wielu rycerzy próbowało go pokonać, ale udało się tylko jednemu, Skubie. Wzgórze, na którym jest osadzony Wawel, do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego stanowiło oddzielną dzielnicę miasta, zwaną Drugim Zamkiem.
Dziękuję. Pozdrawiam. Do usłyszenia.
Że chciałem tutaj polatać, żeby zrobić fajne ujęcia dronem, ale niestety na, tutaj jest jakieś lotnisko sportowe i jest podany numer, dzwoniłem tam o, o to, aby dostać pozwolenie i dzisiaj są jakieś organizowane loty związane mi się wydaje z tym balonem i odmówiono mi startu.
No tutaj gdzie słońce dochodzi, to rozkwitło, a tutaj gdzie nie, to są jeszcze takie ten, pączki. Fajnie? Zrobiłaś samojebkę?
Pięknie.
Chodź, zrobimy samojebkę.
No właśnie chcę zrobić.
To, to uśmiechnij się. Dobra, idziemy. Idziemy. Teraz jedziemy do zamku w Mosznej i załatwiam pozwolenie na lot. Tam będą konkretne ujęcia. Już jestem zajarany. Z tej strony nie zakwitły jeszcze magnolie. Chciałem wejść do katedry na Wawelu, ale mnie nie wpuścili ze względu na to, że mam krótkie spodnie. Pani stała. Wyselekcjonowała mnie. No i kurczę, lipa.
<laughs>
Jedziemy na zamek w Mosznie, tam będzie, wydaje mi się, lepiej, bo już jestem zajarany, że tam będę drony latał. Jesteśmy już w drodze do zamku w Mosznej, a Emila czyta książkę, którą kupiliśmy w Muzeum Auschwitz. Od... Autorem jest pan wykładowca, który też jest przewodnikiem po muzeum. Pan, jak on się nazywa? Zobacz, tam jest napisane. Z dedykacją mamy.
Igor Bartosik.
Jak?
Igor Bartosik.
Pan Igor Bartosik. Jeżeli kiedyś będziecie się wybierać do muzeum, to polecam wybrać tego pana jako przewodnika, bo naprawdę bardzo fajnie opowiada. Ciekawie. Nie, byliśmy bardzo zadowoleni z, z oprowadzenia przez pana Igora Bartosika. Dobrze mówię? Polecam książkę pana Igora z autorem. Sam opowiadanie jego przyjaciela więźnia, który już nie żyje.
Zamek powstał w połowie osiemnastego wieku. Jest z nim związane dużo legend. Każde z nich jest ziarenko prawdy. Jest tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć wież. Jest tutaj tyle pokoi, że jeżeli byście chcieli w każdym z nich spędzić po jeden dzień, musielibyście tutaj być cały rok. Bo jest ich aż trzysta sześćdziesiąt pięć. Tyle, ile rok ma dni. Wyobraźcie sobie, jaki potężny musi być ten kolos. A teraz wrzucę wam przebitki z lotu.
Udało mi się zrobić kilka fajnych ujęć z drona. Niestety, jak widzicie, wiosna, pora remontów, jak to wszędzie. Każdy chce zaoszczędzić czas, aby szybko zrobić remont. Jest tutaj trochę oszpecony zamek z tymi rusztowaniami, ale myślę, że fajnie to będzie wyglądało, także obleciałem cały zamek dookoła. Najlepsze, że w ogóle tutaj ktoś jeszcze też obok mnie latał dronem. Nie powinno się tak robić, ale ja, ja byłem pierwszy. Także ja nie jestem ten winowajca, jakby co. Jakby coś tam.
Co tam jest? No jest ta restauracja, to jest tu. Nie wiem, czy tu się wchodzi, bo to jakoś nie zaznaczone.
Kupiliśmy tradycyjne kluski śląskie z roladą wołową. Wygląda apetycznie. Zostaje mi nic innego, jak życzyć sobie smacznego. Jakbyśmy zrobili imprezę w takim zamku.
No.
I after. Fajnie było?
I światła w każdym pokoju tak zdrowo.
<laughs> trzysta sześćdziesiąt pięć pokojów. Myślę, że by było świateł. Ciekawy jestem, czy byśmy to zasilili. W ogóle jak oni to zasilają prądem. Tam jest jakaś duża trafostacja z tyłu. Remonty, remonty.
Ja się objadłam.
Elewację robią. Idziemy, fajnie było, przyjemnie. Zachęcam Was do lajkowania mojego kanału, subskrypcji.
A chyba tu nie przyjdziemy.
Tym, którzy jeszcze nie, tego nie zrobili.
Albo.
O, tutaj widać, jaka była stara elewacja. Wybieramy się do auta i lecimy na Wrocław. Tyle było z naszego wyjazdu.